Prorok Michał w swojej księdze w drugim rozdziale od pierwszego wersetu napisał takie oto słowa. Biada tym, którzy leżąc na swych łożach, obmyślają zbrodnię i knują zło, a gdy świta poranek popełniają je, gdyż jest to w ich mocy. Gdy pożądają pól, grabią je, a gdy domów, zabierają je. Gnębią męża i jego dom, właściciela i jego dziedzictwo. Drodzy i kochani bracia i siostry w Chrystusie, kiedy kładziesz się spać, gdzie wędrują twoje myśli? Czy zdarza ci się knuć zemstę? Powiesz, no ale jak? Przecież uczeń Jezusa nie może tak postępować. Poprzez analogię możemy jednak dojść do wniosku, że skoro przedstawiciele narodu wybranego, którzy tak naprawdę odwrócili się od Boga, a na zewnątrz byli bardzo religijni, potrafili takie rzeczy czynić, to dlaczego nie potrafią je religijni chrześcijanie? Ależ potrafią. Potrafią. O czym myślisz, kiedy kładziesz się spać? O zemście? O tym, w jaki sposób, w cudzysłowie, odwdzięczyć się bratu czy siostrze, którzy zachowali się akurat nie tak, jak ja bym tego oczekiwał czy oczekiwała? A co dopiero, jeśli masz możliwość, żeby, żeby komuś rzeczywiście uczynić krzywdę. Czy czynisz taką krzywdę ludziom? Mamy naprawdę dużą paletę możliwości, żeby wzajemnie siebie krzywdzić. Ale posłuchajcie, co Bóg mówi o takich ludziach. Dlatego tak mówi Pan. Oto ja obmyślam dla tego rodu klęskę, z której nie będziecie mogli wyciągnąć szyi, ani się z niej podnieść, gdyż będzie to czas zły. Otóż Bóg dla ludzi, którzy mają Go jedynie na ustach, obmyśla klęskę. I nie myśl, człowieku, że skoro mamy nowe przymierze, to Bóg na wszystko macha ręką. Nie. Bóg jest sprawiedliwy. Nigdy o tym nie zapominajcie, kochani ludzie. Bóg jest sprawiedliwy. Bóg jest sprawiedliwy. Zawsze i wszędzie. W miłości też jest sprawiedliwy. Więc jeżeli funkcjonujesz tak, żeby zaszkodzić swoim braciom, swoim siostrom, niszczyć ich, grabić ich, jak dzisiaj można ograbić innych ludzi? Można ich ograbić z dobrego imienia na przykład. Co z tego, że gdy ograbią ciebie z dobrego imienia, a ty im przebaczysz? Co z tego, skoro Bóg jest sprawiedliwy i nie przepuści?
Nie odpuści. W owym dniu zanucą o was pieśń szyderczą i odezwie się skarga tej treści. Jesteśmy doszczętnie zniszczeni. Posiadłość mojego ludu jest pomierzona, nikt mu jej nie odda. Nasze pola podzielono między tych, którzy nas wzięli do niewoli. I nie będzie nikogo, kto by wam przydzielił cząstkę i rzucił los zgromadzeniu Pana. Boża sprawiedliwość dotknie tych, którzy czynią zło. Boża sprawiedliwość nigdy się nie spóźni. Bóg w swojej sprawiedliwości jest oczywiście miłosierny, jest mądry, jest dobry, ale jest sprawiedliwy. I wymierzy tę sprawiedliwość we właściwym czasie i w taki sposób, żeby człowiek chodził jak oszołomiony, a wtedy padnie na kolana, a Bóg będzie go ratował. Bo o to tak naprawdę chodzi, nie o zniszczenie, ale o ratunek. To dlatego ludzie żyjący byle jak, ludzie żyjący jedynie z Bogiem na ustach, są tak wrogo nastawieni do tych, którzy mówią: uważajcie, nie lekceważcie Boga. Prorok Michał mówi tak: nie kraczcie złowieszczo. Tak mówią. Czegoś takiego nie powinno się przepowiadać. Nie spotka nas taka hańba, tak? Czyżby? Czy Nowy Testament nie zapowiada, że Bóg będzie sprawiedliwie sądził? Czy Bóg nie zapowiada, że odpłaci tym, którzy czynią zło? To w takim razie chyba czytamy, omijając duże fragmenty Nowego Testamentu. Ludzie, którzy mają na sumieniu zło, mówią: nie przepowiadajcie nam takich rzeczy, nie życzymy sobie. Należy mówić o miłości, o miłości, jeszcze raz o miłości, a przy tym płakać, a przy tym rwać włosy z głowy, bo Bóg jest miłością. Gdyby Bóg nie był miłością, to byście już dawno poginęli. Ale ponieważ Bóg jest miłością, to dlatego należy mówić prawdę, głośno należy to mówić i ostrzegać ludzi, ostrzegać tych, którzy czynią zło i ostrzegać tych, którzy są narażeni na obecność ludzi czyniących zło. Czegoś takiego nie powinno się przepowiadać. Nie spotka nas taka hańba. Czy dom Jakuba jest przeklęty? Czy duch Pana jest ukrócony? Czy jakie miałyby być jego dzieła? Czy jego słowa nie są życzliwe dla tego, kto postępuje w sposób prawy? Tak bronią się ludzie, którzy nie chcą słuchać prawdy. Tak bronią się ludzie, którzy nie chcą słuchać o tym, co czynią, co mówią, jak postępują. Bóg jest sprawiedliwy.
I ci, którzy mają odwagę mówić głośno, tak jak Jezus miał odwagę mówić głośno do faryzeuszy, do uczonych w piśmie, zapowiadając, co ich czeka, oni z nienawiści go zamordowali, bo nie byli w stanie słuchać prawdy. I dzisiaj są ludzie, którzy mienią się być uczniami Jezusa, ale nie są w stanie słuchać prawdy. Nienawidzą tych, którzy mówią prawdę, ale jedynie prawda przynosi wolność. Jedynie prawda przynosi życie. Musimy o tym pamiętać. Chrześcijaństwo to nie pobielany grób. Chrześcijaństwo to życie. Święte, czyste, uwolnione od grzechu, uwolnione od przekleństwa, uwolnione od obłudy. Życie, prawdziwe życie, a nie pseudożycie, nie udawane życie. Nie klęska, którą się chce za wszelką cenę przedstawić jako zwycięstwo. Lecz to wy występujecie jako nieprzyjaciele mojego ludu, mówi Bóg. Niewinnego pozbawiacie odzienia. Płaszcz ściągacie z tych, którzy niczego złego nie przeczuwają, jak ci, którzy wracają z wojny. Żony mojego ludu wypędzacie z miłych ich domów, ich niemowlętom zabieracie na zawsze moją chwałę. Wstańcie i odejdźcie. Tu nie miejsce, tu nie wasze miejsce na pobyt. Z powodu nieczystości jest ono zgubiona, zguba ta jest nieodwracalna. Tak, czasami tak się zdarza. A Biblia to potwierdza w niejednym miejscu. Czasami trzeba oczyścić Kościół. Trzeba oczyścić świątynię. I trzeba usunąć tych, którzy są powodem nieczystości, powodem zła. Nie ma czasami innego wyjścia, bo czasami tylko tak można takich ludzi uratować. Zarówno tych, którzy pozostają, jak i tych, którzy są usunięci. Pamiętacie list do Koryntian? Właściwie listy, bo w pierwszym i drugim liście to się objawia. W pierwszym liście Paweł mówi: usuńcie tego człowieka, który sypia z, z żoną swojego ojca, usuńcie go z waszego kościoła, z waszej społeczności. Dlaczego? Dlatego, że nawet mała część kwasu zakwasza całe ciasto. Ten jeden człowiek swoim grzechem, właściwie jeden człowiek z żoną swojego ojca mógł zniszczyć moralnie cały kościół, a kościół nic nie robił. Paweł mówi: wyrzućcie go poza. Ale w drugim liście mówi z kolei: przywróćcie go, bo już się nacierpiał, już zrozumiał, już znalazł drogę dzięki Bożej łasce.
Nie jest tak, że nikogo nie wolno z kościoła usunąć. Nieprawda. To jest nieprawda, to jest kłamstwo. Należy to czynić bezdyskusyjnie wtedy, kiedy ludzie czynią autentyczne zło. Tutaj Michał powiada, że ci źli ludzie niewinnego pozbawiali odzienia, ściągali płaszcz z tych, którzy niczego złego nie przeczuwali, wyrzucali kobiety z, z własnych domów, niemowlęta zabierali. Jak można powiedzieć, że to są ludzie z wybranego narodu? Jak można powiedzieć, że to są ludzie, którzy cieszą się Bożą przychylnością, a wtedy, kiedy ich ostrzegano, to oni mówili, nie, nie, nic takiego nie możecie nam mówić, ponieważ Bóg jest nam przychylny. Przecież jak Bóg może przekląć swój własny naród? A jednak, a jednak, dzisiaj dzieje się naprawdę podobnie. Wstańcie i odejdźcie, tu nie wasze miejsce na pobyt. Gdyby ktoś przyszedł i w duchu kłamstwa i fałszu mówił, będę wam prorokował o winie i trunku, to byłby kaznodzieja dla ludu. O, dzisiaj jest wielu takich kaznodziei. Dzisiaj też w wielu kościołach otrzymaliby brawa. Radujcie się, cieszcie się, Bóg jest wspaniały, wy macie wszystko, czego potrzebujecie. Bóg was miłuje, nie przejmujcie się grzechem, bo na krzyżu wszystko się dokonało. Dzisiaj tylko radość, pokój i zwycięstwo, na wieki zbawiony, raz zbawiony. Oj, to by wszystkim pasowało. Wszystkim tym oszustom, kłamcom, złodziejom, tym wszystkim, którzy żyją w fałszu i w kłamstwie. Ale Biblia mówi wyraźnie, że ten prorok przyszedłby w duchu kłamstwa i fałszu. W duchu kłamstwa i fałszu. Co ciekawe, bo to jest naprawdę bardzo ciekawe, że ten prorok będzie prorokował o winie i trunku. Nie tylko o winie, ale w ogóle o alkoholu. Rozmawiam czasami z wierzącymi na ten temat i naprawdę sporo wierzących jest oburzonych, że im ktoś zakazuje pić alkohol. A pijcie sobie ile chcecie tego alkoholu, ale musicie zrozumieć, jakie są konsekwencje picia alkoholu. Biblia mówi wyraźnie, że w alkoholu jest zło. Dosłownie w winie jest zło. W winie jest zło, tak uczy list do Efezjan. Sprawdźcie sobie dokładnie w Grece. W winie jest zło. Jeżeli w winie jest zło, to po co mam go używać? Po co mam go używać? Do czego mi jest potrzebne zło? Mam się bawić ze złem? Nieprzypadkowo prorok kłamliwy i fałszywy będzie prorokował właśnie o winie i o trunku. A wiecie dlaczego wino i trunek? Wiecie dlaczego fałsz i kłamstwo? Bo ci ludzie nie potrafią się już radować i cieszyć Jezusem.
Bo go nie mają. Żyją złudzeniami i potrzebują oszustwa i kłamstwa, żeby się cieszyć. Obyś swoje życie nie doprowadził do takiego stanu, że będziesz potrzebował alkoholu, aby cieszyć się z tego, że jesteś chrześcijaninem. Tfu! Obrzydliwe! Ale przecież takich ludzi nie brakuje. Nie brakuje. Jak Bóg zareaguje na, na taką sytuację? Na pewno zbiorę całego Jakuba. Na pewno zgromadzę resztkę Izraela. Skupię go jak owce w ogrodzeniu, jak trzodę na wygonie i będzie to gwarny tłum ludzi. Tak, Bóg zrobi coś, co tylko Bóg robi. Sprowadzi swoich w jedno miejsce. Dzisiaj, kiedy mówiłem o Kościele, sprowadzi ich w duchowe miejsce, do duchowego ciała Jezusa Chrystusa. I będzie to gwarny tłum ludzi. I przed nimi pójdzie ten, który będzie łamał szyki. Jeśli ktoś będzie z Jezusem, nic mu się nie stanie, bo Jezus będzie szedł przodem i będzie wszystko łamał i niszczył. On przełamie opór na przedzie. Przejdą przez bramę i wyjdą. Przed nimi będzie kroczył ich król, a Pan będzie na ich czele. Z Jezusem Chrystusem nic ci się nie stanie. Z Jezusem Chrystusem będziesz żył wiecznie. Z Jezusem Chrystusem zwyciężysz wszystko. Zwyciężysz wszelkie zło. W Jezusie Chrystusie będziesz wywyższony, będziesz błogosławiony, będziesz wybrany, będziesz pełen Ducha Świętego. A ci, którzy pozostaną poza, będą pełni wina i trunku, pełni kłamstwa i fałszu i będą cieszyć się i radować się z tego, że są pijani kłamstwem i pijani fałszem. Ale ich czas jest niestety przeklęty. Zbliża się do końca. Nie kraczcie złowieszczo, powiedzą tacy ludzie. Czegoś takiego nie powinno się w ogóle mówić. To nie są moje słowa. Czytam z księgi Michała. Tacy ludzie zawsze są w przerażeniu i strachu, kiedy mówi się im prawdę. Ale żebyście wiedzieli, ludzie, którzy tak postępujecie, jesteście przeklęci. I dopóki nie przyłączycie się do Chrystusa, dopóki nie upadniecie przed Panem Panów na twarz, dopóty nie wyznacie swoich grzechów, dopóty nie będziecie błagać o litość, nic a nic dobrego w waszym życiu się nie stanie, ale przyjdzie przekleństwo, przyjdzie sprawiedliwość. I dotknie was to, co sami zasialiście. Zło, obłuda, fałsz, kłamstwo.
Dzisiaj szukacie proroków pełnych kłamstwa i fałszu. Dzisiaj szukacie radości w trunkach, w winie, w szaleństwie, ale przyjdzie czas sprawiedliwości. Kochani bracia i siostry, ale my należymy do naszego Jezusa. My należymy do naszego Zbawiciela. Jesteśmy gwarnym tłumem ludzi. Bardzo mi się podoba to stwierdzenie gwarny. To nie jest tłum smutasów, to jest tłum ludzi, którzy śpiewają, cieszą się, radują się, głośno rozmawiają, dają świadectwo o swoim Bogu, głośno głoszą Słowo Boże. A przed nami jest ten, który niszczy, łamie wszelki opór, idzie na przedzie i zwycięża dla nas, a my w Nim mamy zwycięstwo, w Nim mamy nadzieję, w Nim mamy chwałę. Dziękujemy Ci, nasz Boże, że jesteś naszym Królem i naszym Zbawicielem. Dziękujemy Ci, że jesteś z nami, jesteś po stronie swojego ludu. Amen.